Nie no, powiem ci, jesteśmy już parę dni w podróży, ale co jak co, nie? Ale ten ziomuś od tych dzielników miał rację. Najpiękniejsze miejsce na ziemi to jest. Że tu są takie atrakcje, stary, nie miałem o tym pojęcia w ogóle. O, uważaj. Ale chodzenie po tych drzewach jest kurewsko ryzykowne, szczerze.
No jest naprawdę piękne. No, nigdy nie byłem w takim miejscu, ja się nie dziwię, że ludzie tu ciągnęli. Ale teraz to tu trochę wyginęło ich jakby.
No, no, no. To prawda, bardzo mało osób.
Albo już ten kierunek nie jest taki modny.
No, no. Ale szeryfów jest sporo. Jeśli chodzi o stróżów prawa, to myślałem, że wiesz, że... No szczerze mówiąc, myślałem, że żadnego nie spotkamy. No ja się natrafiłem na tego, jeszcze ostatnio musieliśmy uciekać przed policją, jak to jedzenie ukradliśmy. Masakra. Nie wiedziałem, że tu tyle stróżów prawa, wiesz, o co chodzi.
Następnym razem chyba będziemy musieli tego szeryfa jakoś unicestwić.
No.
Jakbyśmy go spotkali.
No oczywiście, no a nie ma starej innej opcji. Szczerze mówiąc. No wiesz, o co mi chodzi, już teraz strzeliłem w niego strzałą, no nie jest mi nigdy śpieszno do zabijania ludzi, szczerze mówiąc, nie lubię tego.
Ale jak ma nam tak deptać po piętach cały czas, to...
No tak, to jest kwestia swego rodzaju inwestycji czasu, jeśli wiesz, co mam na myśli. Bo i tak będziemy się z nim męczyć i tak on będzie chciał zabić nas, jeśli nie my jego.
No.
Ej, szczerze, przydałyby nam się konie. Co myślisz, żeby jakieś ukraść z najbliższej stajni? Już trochę tych stajni tutaj mijaliśmy.
No dobra, ta. Będzie szybciej o wiele.
Wiesz, podążamy ciągle tą drogą bez kresu. Szczerze mówiąc, już pamiętasz do miasta, jak szliśmy, to już się wkurzyłem na tą drogę i szliśmy dżunglą, nie? No ale tak jak nam mieszkańcy powiedzieli, no tą drogą jednak najlepiej iść, najbezpieczniej.
No. W ogóle to propos potworów to się myliłem, bo tu nie ma żadnych, zauważyłem.
Wiesz co, no wydaje mi się, że jak szliśmy tą dżunglą, to walczyliśmy z nimi, nie? Więc to jest raczej kwestia tego, że po prostu idziemy tymi cywilizowanymi... O! Konie!
O!
Akurat! Ale no wracając, to jest chyba kwestia tego, że idziemy tymi cywilizowanymi ścieżkami, nie? Ale jest pytanie. O, no to wydaje mi się szczerze, że to jest zamieszkałe, dlatego walimy szybką dzitkę. Szybką dzitkę, stary. Chodź, bierz te konie.
Którego bierzesz?
Hrabia i Gold Patryk. Ja biorę Patryka, bo ma zbrojkę. Weź hrabia, jak chcesz.
Dobra, biorę.
Dobra, chodź, spadamy, spadamy. Dzida! O, otwieram. Dzida, dzida, dzida.
Oj, chyba ktoś nas zauważył. Uciekamy.
O, no nic. Co to jest za miejsce? Tej. Widzisz to co ja, człowieku? Niesamowite, niesamowite.
Wow.
O! Spróbujemy się tędy przedostać, co? A, konik tu nie wiedzie.
Chyba Gold Patryk nie wejdzie tędy.
No też mi się wydaje, że Gold Patryk nie wejdzie, za gruby jest, no co zrobić.
No ale my możemy się tam wybrać, nie? Szczerze mówiąc, nie widzę nic, co stałoby nam na przeszkodzie. Koniki tutaj poczekają, no miejmy nadzieję, że ich nikt nie znajdzie. Mówisz, że ktoś nas zauważył? Czekaj, sprawdzę, czy nas ktoś goni.
Wydaje mi się, że ktoś był na strychu jakby w tym domu.
No nie, no ale w tym domu to była masa osób, to był jakiś ośrodek pracy tak samo, nie? Aniżeli coś konkretnego. One się już nazywają hrabia. Fajnego sobie tego konia znalazłeś. Biały, arabski. Podoba mi się.
No.
Fajny, fajny, no. O cholera. Ślicznie tutaj jest. Ja powiem ci, stary, że...
Ważne, że nie marna habeta.
No to prawda, marna habeta raczej by się nie przydała zbytnio. Daleko by nie zajechała. O! Oho!
Wow.
Niezła niespodzianka, co? Co to jest za miejscówka?
Coś za tym obrazem się chyba skrywa.
Myślisz? Nie.
Nie.
Puściutko.
Nej.
No ale obraz możemy wziąć, jak chcesz. <laughs> Poczekaj. O!
Wow.
Tu się skrywa.
Jak ty to zrobiłeś?
Kliknąłem tutaj przycisk. Tu się skrywa enchant. Ej, wiesz co? Poczekaj, poczekaj. Ja tu nas zamknę.
Kolejny enchant.
Ja tu nas zamknę. Popracowałbym trochę nad enchantem. Masz jakieś swoje rzeczy, nie wiem, siekierkę, to co? Jakąś swoją broń masz, czy niezbyt?
Tak, mam tą siekierkę, co mi dałeś.
Nie kupiłeś ostatecznie w mieście nic nowego?
Nie.
No dobra.
Nawet wypadło mi to z głowy.
No to zenchantuję wtedy tą siekierkę. Ty, nie wiem, poczekaj czy coś, albo idź tam koni przypilnuj. A ja tutaj trochę posiedzę. To nie jest, wiesz, to nie jest szybki proces.
Rozumiem, no. Dobra, do zobaczenia.
Trzymaj się. Okej, siekierka też już gotowa. Swój miecz dalej ulepszam, chociaż już jest najlepszy. Ale nic nie szkodzi dalej go szlifować. Nie można się poddawać, trzeba robić, trzeba iść ciągle do przodu. Jakbym poddał się z enchantem na początku, to nic bym nie zenchantował. A ciężko było się tego skurwysyństwa nauczyć.
Kruk, chodź, to twój Gold Patryk ucieka.
Ucieka?
No zobacz, jak daleko uciekają.
Cholera. Cholera. Miałeś się pilnować. Ha. O.
Kto nazywa w ogóle konia Gold Patryk?
Nie wiem, totalnie kretyńskie imię, zgadzam się. Trzymaj swoją siekierkę. Zenchantowałem ci.
A, zenchantowana.
Dokładnie.
Pięknie.
No, widzisz? Znaczy, w ogóle ciekawe, że wiedziałeś, na czym polega enchant.
No ja wiem, coś, co nieco.
Mówisz? Coś nie coś potrafisz?
Tak.
Ale umiesz w enchant faktycznie, czy nie?
No tak, myślę, żebym mógł ci zenchantować też coś, ale dobra. Skoro też jesteś dobry, to polegam na tobie.
No wiesz co, szczerze mówiąc, zawsze miałem w sobie duszę intelektualisty, nie? A płynąc całe życie na statku i wychowując się wśród piratów, nie masz zbytnio miejsca na tego typu rozrywki, więc ja zająłem się enchantem, nie? No i przy okazji zadbałem o swoją własną edukację.
O.
Ja ci powiem, że ja się czuję, jakbym w kółko jeździł w tą samą aleją.
No to prawda, ale zobacz, właśnie zmieniliśmy otoczenie.
O,
To też akurat żeś wykrakał, to zabawne. Ale to prawda też, ta droga jest bez końca i właśnie to jest najgorsze, że się czujesz, jakbyś w kółko jeździł cały czas w to samo miejsce.
można się zgubić naprawdę, no.
Te bagna mi przypominają, stary, to co mieliśmy na tej mapie porwanej.
Tak?
No, to nie wygląda to dla ciebie podobnie?
A masz tą mapę?
Mam, poczekaj, sprawdzę tylko.
To sprawdź.
Tylko poczekaj, no tutaj gdzieś zajadę, o cholera. Tu masz jakieś miasteczko normalnie, kolejne. Zobacz. Może się tu zatrzymamy.
O,
O. Cholera, masz smycz do tych koni?
ta, idealnie. Dwie liny.
O. No i klasa właśnie.
To masz jedną.
Dzięki, dzięki. Cholera, tylko czy one się tu zmieszczą? Chodź, grubasu.
Nie wiem, czy Gold Patrick się zmieści. No mój chyba tak.
Przeszedł, przeszedł. Chodź, Patryk, ale nie chcesz, co? Ale się z nim męczyć muszę. Dobra.
Skurczybyk.
O. Jest i miasteczko. Dzień dobry. Tutaj taka strefa bardziej, z tego co widzę, handlowa.
O, to mi się bardziej podoba.
Może kupisz sobie, stary, jakąś broń, coś tego typu. Tylko tutaj nikogo nie ma, możesz kogoś poszukać.
Masz rację, przydałoby się.
Ja zobaczę, słuchaj, za hotelami, zatrzymamy się tutaj, bo to jest nie dość, że fajna miejscówka, to też, wiesz, od dobrych paru dni tak naprawdę od wyjechania z tamtego miasteczka, no to jesteśmy ciągle w trasie. Teraz co prawda mamy konie, to będzie nam się podróżowało wygodniej, ale i tak na parę dni bym się tutaj zatrzymał, wiesz, odpoczął, odsapnął, tak naprawdę od kiedy poznaliśmy się w tych ruinach w Peru, znaczy ciągle jesteśmy w Peru, ale w tych ruinach, w tej dawnej budowli Inków, no to od kiedy się tam poznaliśmy, no to ciągle jesteśmy w podróży, ciągle jesteśmy w trasie.
No tak, no trasa jest, ale zwiedzamy, przy okazji uczymy się, szukamy skarbu.
No, co przy okazji, a to tak przy okazji ten skarb kompletnie. <laughs> Ale fakt, fakt. Powiem ci, że na początku się wkurzyłem, nie? Jak przeczytałem tą jego książkę. Ale jak napisał, że mam to traktować jako dar. Ale po czasie uważam, że ma poniekąd racji, stary. Tu jest tak pięknie. Co to jest za okolica, no to ja nie wierzę, nie? Naprawdę, że ludzie tak mieszkają. A ja w jakiejś Europie, stary, marnowałem czas, jak tu można w takich warunkach, stary, żyć. Dobra, no popatrzę tu za hotelem, a ty sobie idź tą broń kupić, nie?
No dobrze, dobrze.
Dzień dobry. No co mi wygląda jak recepcja. Słyszę jakąś rozmowę tam. Poczekaj.
Kurde, ten kruk co mi robi niezłe problemy. Nie jest z nim tak łatwo.
Cholera, to chyba szeryf.
Złapał się z tym Clayem Morganem i myślą, że nie wiem, są to jakimiś panami. Trzeba ich dorwać.
O cholera.
Clay Morgan to też niezły skurczybyk, pamiętam go z czasów starych.
Znają się? Nie, przecież...
Dobra, chyba mogę już wyruszać w drogę.
O kurwa, o kurwa. Czekaj. O, to co se znalazłem hotel.
Dobra. Skubany mnie postrzelił, ale to nie koniec.
Aha. Dobra, trzeba się go jakoś pozbyć. Będę go śledził przez jakiś czas. Zobaczę, co zrobi. Mam nadzieję, że nie spotka Kleja. Oj.
Gold Patrick, ciekawe kogo to koń.
No, zdziwiłby się, jakby się dowiedział czyj. O. O. Prawie mnie zobaczył. Było blisko.
Przepraszam, przepraszam.
Aha. Cholera, gdzie on idzie? Nie może mnie zobaczyć z okna.
Jest tu kto?
Dzień dobry. <clears throat>
Nic tu chyba po mnie.
Cześć, słuchaj, tak stwierdziłem, że miło byłoby się spotkać, porozmawiać, prawda, no.
O! O!
No bo tak nieprzyjemna ostatnio sytuacja wyniknęła, prawda, postrzeliłem cię tutaj, widzę, że masz opatrunek założony, no. No i przykro mi, że tak sytuacja wyniknęła, bo ja chciałem porozmawiać, może na pizzę cię zabiorę, słuchaj.
Człowieku, o czym ty gadasz? Jaka pizza? Ja cię teraz chwytam i idziemy za kraty.
No właśnie, taka sytuacja jest, że ja zbytnio nie zamierzam ci pozwolić, dlatego w takim razie, skoro tak stawiasz sytuację, no to może od razu przejdziemy do walki, przyjacielu. O, cholera.
Ach, skubany.
Ach. Ta kusza od Alwina.
Nie.
Muszę walczyć.
Drugi raz.
O nie, teraz się przygotował. Cholera, kusza od Alwina zadaje mi obrażenia tyle samo, ile zadaje też innym.
Chodź tu, gnojku.
O! Nie zawsze, nie przy każdym strzale, ale zazwyczaj tak działa. No co, będziemy się tak strzelać? Przeszedłbym do walki wręcz, ale moje ostrze od razu cię zabije, a ja chcę patrzeć, jak umierasz.
O! O cholera! Co się stało z moją kuszą?
Krux, nie dam ci. Najwyżej przywiozę cię martwego.
O. Tak?
Co ty robisz?
Taka polityka pracy, stary? Że martwego chcesz mnie przywieźć? To zobaczymy, zobaczymy.
A.
Cholera. No tak się będziemy strzelać, to nic z tego nie wyniknie. Trzeba wykonać pierwszy ruch. No dobra.
Co, Krux, kolega cię zostawił?
Ech. Ten miecz powinien zabijać na hita, ale nie wiem, jak to działa w przypadku ludzi. O!
Gdzie jest Clay Morgan?
Ach, co cię to obchodzi?
A.
Ech.
Nojku. A. Czekam.
Też muszę uciekać. Bu! Ech.
O.
To strzelanina. No strzelaj, strzelaj dalej przez tą szybę. Cholera. Gdzie on? O cholera, snajper. No tak, to se znalazł zajęcie. Kurde, jego mać. Dobra, nie przedłużajmy, walczmy. Cholera, nie wiedziałem, że moje ostrze jest takie słabe. Chyba osłabiłem je moim ostatnim enchantem.
O.
Szeryfie! Czy coś ci dolega? Coś cię boli? Hej! Nie uciekaj! Szeryfie, hej!
Daj mi spokój.
Ale to... Synu, ale to ty mnie gonisz.
Jeszcze po ciebie wrócę.
Aha. Tak, zobaczymy. O. No, będziemy się bawić tak w kotka i myszkę? A. Ej, to mój koń!
Dzięki za konia. Na razie.
Ej, nie, nie daruję. Zrzucam cię z niego. O, zrzucę go, zrzucę go. Zdążę. O cholera. Nie. No i ciul. Tyle się nacieszyłem koniem. Masakra. No teraz muszę znaleźć Kleja. No, tyle by było z szukania hotelu. A było blisko. O, muszę znaleźć Kleja i go poinformować o zaistniałej sytuacji. A tutaj był hotel. Muszę też poinformować tutaj, nie wiem, kto tym zarządza. Dzień dobry. Okej.
O, Krux, jesteś.
No, Klej! No dziwne spotkanie, no muszę przyznać. Co ty tutaj w ogóle robisz?
Witaj.
Znaczy, ja wiem, że razem tu przyjechałem.
No, rozmawiałem z właścicielem właśnie i pozwolił nam tu zostać na parę dni. Wynająłem taki jakby ten pokój.
Okej, a gdzie właściciel?
Nie wiem, ale jakiś dwóch typów się tu nawalało ostatnio.
No przed chwilą, nie? Ja z szeryfem.